Witajcie. Przy okazji wędkowania postaram się kilka słów powiedzieć o nowościach od Marcela, które się pojawiły w ofercie. Część z tych zanęt już próbuję, od jesieni używam. Myślę, że pierwsza z nich to Feeder Roach Black. Fajna, średniej frakcji, dobrze pracująca, bardzo aromatyczna, taka trochę przełamana kolendra. Występuje w wersji ciemnej, w wersji jasnej. Także <clears throat> to mamy wersję jasną. Myślę, że to będzie fajna pozycja zarówno do łowienia feederem, jak i łowieniem na spławik. Także gorąco tutaj polecam. No moim killerem i liderem, myślę, w tym roku z nowości to będzie Gold Pro Black. Fajna pozycja, na którą na pewno wiele osób czekało. Dość średnia frakcja, ciemna przede wszystkim, naturalna. Tak jak się patrzy, koloru szarego, po namoczeniu jest czarna. Także bardzo fajny, taki przyjemny, ciasteczkowy, przełamany karmel. Kolejną z pozycji jest Feeder Gold. Tutaj będę próbował, myślę, że uda się w najbliższych dniach gdzieś to wrzucić do wody. Całkowicie nowa pozycja, trochę grubsza frakcja, widać, że ta zanęta bardziej treściwa, także kierunkowana jest oczywiście pod feeder, ale myślę, że jak najbardziej przetestujemy ją też pod spławik. Z kolejnych takich fajnych rzeczy pojawiło się pieczywko żółte i czerwone. W zeszłym roku mieliśmy opcję tylko zieloną. W tej chwili mamy trzy kolory. Równa frakcja, także to też fajne, czy tam do dodania gdzieś tam na rzeki, czy na wody stojące. Dobre, wyraziste kolory. Także tutaj też gorąco polecam. No i ostatnia nowość na ten rok to tutaj pojawiły się peleciki w wersji opakowania 900 gram i opakowanie 3 kg i dodatkowo jeszcze w rozmiarze 3 mm, 4,5 mm i 6 mm. Także myślę, że nowości bardzo atrakcyjne. Szukajcie je w sklepach. Już w wielu sklepach pojawiły się te produkty, także myślę, że są już dostępne. Pozdrawiam Was serdecznie z nadwody. Do zobaczenia. Słuchajcie, mam dla Was fajny konkurs z produktów, które zaprezentowałem na filmie. Wybierzcie 3 i napiszcie w komentarzu te 3 produkty, które chcielibyście dostać na testy. Oczywiście postaram się wśród tych wszystkich komentarzy wybrać 3 osoby, które otrzymają te produkty ode mnie na testy. Także warunkiem tego jest oczywiście zasubskrybowanie mojego kanału, polubienie filmiku. Jeżeli mogę Was prosić o udostępnienie, będę wdzięczny. Także zapraszam do zabawy, pozdrawiam serdecznie.